Witam wszystkich serdecznie. Zapraszam na mój ósmy, finałowy odcinek Drugiej Syberii. Tutaj na początku musimy się ostatecznie uporać z tym Iwanem, który napadł na naszą arkę. Tutaj mamy takie zablokowane drzwi, w sensie one są zablokowane od tej strony, ale gdybyśmy byli tam po drugiej stronie, to Kate by powiedziała, że właśnie one są zablokowane. Ale w każdym razie możemy przesunąć beczkę.
A więc to blokowało przejście.
Dobra. Przejdziemy sobie jeszcze na sekundkę tutaj. Tutaj mamy takie malunki, jeden z nich nam się przyda, dopiero ostatnio się o tym dowiedziałem, kiedy zajrzałem do jednej takiej wskazówki w poradniku. Jeśli dobrze rozumiemy, chodzi dokładnie o ten rysunek człowieka na mamucie, bo dokładnie trzeba zwrócić uwagę na wzór tych kropek i tych gwiazdek, które się tutaj pojawiają, bo to później nam się przyda. Dobra. Na tę beczkę będziemy musieli wejść i wymyślić pewną sztuczkę, aby móc się uporać z naszym rywalem.
Yuki przespał całą podróż. Hans, co z tobą?
Nic, nic.
Jesteś ranny?
Zmusił mnie, bym tu zszedł. To wszystko.
Zaraz się nim zajmę.
Okej.
Powinnam się była tego domyśleć. Iwan się tu schował.
No, dokładnie. I teraz, żeby go zmusić, aby zszedł z tej arki, no to musimy go jakoś zaskoczyć. W tym celu będziemy potrzebowali takiej specjalnej kości. Dobra, kościany hak.
To służy chyba do zatrzymania arki.
Dobra. Teraz musimy się wrócić znowu do tamtego pomieszczenia, w którym byliśmy przed chwilą, bo w moim poprzednim odcinku, znaczy pod koniec mojego poprzedniego odcinka utknęliśmy na tej krze lodowej i teraz musimy po prostu z powrotem wypłynąć arką na wyspę zwaną Syberią. Dobra. Tutaj ten hak musimy zamontować na tę konstrukcję. Dobra. Zejdziemy sobie z tej beczki i teraz, jeśli wszystko dobrze zrobiłem, to wystarczy tylko pociągnąć tę dźwignię, po czym obejrzymy kolejną animację.
W porządku, dopłynęliśmy już do celu podróży. Na przerywniku filmowym było pokazane, jak te pingwiny zaczęły dziobać tego Iwana <laughs> bez możliwości rewanżu, czyli ostatecznie udało nam się z nim rozprawić. Więc już nam nie będzie więcej przeszkadzał. Tutaj możemy sobie zacząć, znaczy wejść na tę drabinę. Okej. Tutaj mamy niestety takiego człowieka, który jest martwy. Niestety odpadła mu głowa, więc jest troszkę makabrycznie z drugiej strony. Ale możemy za to zabrać taki specjalny medalion Yukoli. Dobra. Który nam się przyda. Nasz przyjaciel Hans poszedł w tamtym kierunku, aby tylko zobaczyć te ostatnie żyjące mamuty na ziemi i zrealizować swoje marzenie.
Dobra. Tutaj zajrzymy sobie do tej skrzyni, abyśmy mogli zdobyć jeszcze jedne przydatne przedmioty, dosłownie na sam koniec gry. Dobra. O, to są takie kamienne płyty, mianowicie. Chociaż jeszcze w kwestii tego Iwana, to twórcy mogliby wymyślić taki wątek, w którym na przykład ten piesek Yuki go może raz ugryźć, aby <laughs> dać mu jakąś nauczkę. A tu nagle <laughs> rozprawiły się z nim pingwiny, więc też jest dosyć ciekawie. Tutaj zabramy czwartą kamienną płytę wśród tych roślin i jeszcze taki syberyjski kwiat. Dobra. Syberyjski kwiat wykorzystamy do innej rzeczy, którą niedługo wam pokażę. Dobra.
Hans, jesteśmy na miejscu.
Syberia.
A mamuty?
Dalej, za polami błękitnej trawy.
Ruszajmy.
To niełatwe, Kate, ale sobie poradzimy. Bądź cierpliwa.
Oczywiście.
Okej, i nawiązując do mojego poprzedniego odcinka, a propos tego, że Yuki się może przydać, no to teraz właśnie go sobie wykorzystamy do tego, aby móc otworzyć tę bramę. No i właśnie idziemy po tego Yukiego na pokład arki. Dobra. No i żeby móc go obudzić, to w tym celu wykorzystamy ten syberyjski kwiat, który niedawno zerwaliśmy.
Miejmy nadzieję, że zadziała.
Okej. Jeszcze tutaj na sekundkę się wrócimy do tego pomieszczenia, aby móc zapamiętać ten symbol, który nam się przyda. Dopiero ostatnio się dowiedziałem, że to jest jakiś rodzaj wskazówki, mianowicie ten układ kropek przy tym człowieku na mamucie. To nam się przyda przy już w ogóle końcowym etapie naszej podróży. Dobra.
No, Yuki na spokojnie sobie pójdzie za nami. No ale w każdym razie teraz nawiązując jeszcze do w ogóle pierwszej części Syberii, to zauważcie, z jakimi rzeczami się musieliśmy zmierzyć i ile już pokonaliśmy po drodze, począwszy od miasteczka Valadilène w sercu Alp francuskich. Potem było miasteczko uniwersyteckie Barrockstadt w pierwszej części Syberii, następnie opuszczony kompleks przemysłowy Komkolzgrad i to zapomniane uzdrowisko w Aralbadzie. No. A w tej drugiej części Syberii najpierw zaczęliśmy, znaczy kontynuowaliśmy podróż, no, zatrzymując się w Romansburgu. Potem po tym Romansburgu była tajga. Później jak wyjechaliśmy z tej tajgi, to zatrzymaliśmy się u bramy wioski Jukoli. No i później jeszcze ostatecznie z tej wioski Jukoli wypłynęliśmy na morze. No i jak widać, po przepłynięciu tego morza w końcu udało nam się dotrzeć na wyspę o nazwie Syberia. Dobra. Od tego momentu Yuki będzie sobie odpoczywał tutaj w tym kole. W sensie, że nie będziemy go więcej potrzebować. Okej, tutaj sobie zrobimy zbliżenie. Mamy 5 kamiennych płyt i teraz je musimy tutaj rozmieścić we właściwych miejscach. W tym celu musimy skorzystać z tego medalionu Jukoli, aby móc rozmieścić te płyty we właściwych miejscach. A zwróćmy sobie może na razie uwagę na te dwa symbole. Tutaj jeden z nich wygląda jak taki śmieszny wiatr, w sensie wicher wiatru. No i obok tego symbolu oczywiście musi się znaleźć płyta z takim samym symbolem, jaki się znajduje tutaj na tym medalionie. Dobra. Ten symbol znajduje się dokładnie tutaj w tym miejscu, więc spróbujmy go sobie teraz znaleźć. Dobra. Znowu sobie zobaczymy, znaczy spojrzymy na ten medalion Jukoli.
Okej. Muszę zobaczyć kilka razy, aby się tutaj nie pomylić. No nic, spróbujmy sobie na przykład umieścić tę płytę. Dobra. Teraz bodajże będziemy mieli taki symbol do umieszczenia. Teraz coś na kształt litery E. Bo chodzi o to, żeby tutaj te białe symbole zgadzały się z tymi płytami, które mamy tutaj do rozmieszczenia. Dobra. Nie wiem, czy ja teraz je dobrze umieściłem, ale zobaczmy, co się stanie. Dobra, nic się nie stało. Czyli coś tu troszkę namieszałem. A spróbujmy może umieścić w taki sposób. Może teraz będzie dobrze. Dobra, i nadal nic. Okej, tutaj chyba muszę się dokładniej przyjrzeć, o jakie symbole chodzi. A, czyli wygląda na to, że tutaj musi być ten symbol w kształcie tej litery Y. Dobra. Może teraz nam się uda. W sensie zrobić tak, jak to powinno właściwie wyglądać. O, dobra, teraz jest w porządku. No, na podstawie tego medalionu trzeba po prostu rozmieścić te płyty we właściwych miejscach, aby otrzymać taki kolejny przedmiot w postaci kościanego klucza. Dobra. No, jeszcze dosłownie na sam koniec całego wątku fabularnego,
Taka, taka piękna, prawda?
gdzie się podziewałem te mamuty.
To prawda, Hans.
Syberia.
Czy jesteś pewny, że tam są mamuty?
Tak, Kate. Zagraj pieśń, która je przyzwie.
Co? Chcesz je wezwać?
Tak, przy pomocy tych piszczałek, jak pradawni Jukole.
A wiesz, jak na nich grać?
Nie.
Dobrze, może ja spróbuję.
Okej.
Jeszcze tutaj na sam koniec mamy tutaj taką specjalną konstrukcję, już wam pokazuję, bo chodzi o to, żeby z pomocą tych piszczałek zagrać specjalną melodię, która przyzwie mamuty. Przepraszam was na sekundkę, bo muszę napisać jedną wiadomość. Dobra. I teraz odwołując się do tego wzoru, który znaleźliśmy na pokładzie arki, mianowicie te kropki i gwiazdki, to na podstawie tego wzoru będziemy musieli ustawić te piszczałki we właściwej konfiguracji. Natomiast tutaj możemy użyć kościanego klucza, aby móc odblokować tę taką tablicę z tymi jukolskimi symbolami. Wcześniej warto zapamiętać, na który symbol dokładnie przesypał się piasek w tamtej maszynie, na której układaliśmy te płyty. I symbol, jeśli dobrze zrozumiałem, to symbol przesypał się dokładnie na ten symbol, który teraz pokazuję myszą. A to znaczy, że musimy ten klucz umieścić w tym miejscu, w ten otwór. Okej. Ta śmieszna antena, tak mówiąc w cudzysłowie, przesunęła się tutaj w tę stronę, w lewo i jednocześnie tak zaczęła szumieć. No i przypominając sobie tamten wzór na pokładzie tej arki, to jeśli dobrze pamiętam, trzeba zasunąć do połowy ten środkowy górny otwór i jeszcze ten drugi, czyli lewy dolny. Ten chyba trzeba zasunąć całkowicie i jeśli wszystko dobrze zrobiłem, to teraz wystarczy tylko pociągnąć za te dwa drążki. Okej. No i dzięki temu możemy obejrzeć już ostatnią animację w drugiej części Syberii.
Hans!
No, mamy wzruszający widok na koniec gry. No. I z drugiej strony Hans, tak w domyśle, może wypowiedzieć ostatnie słowa podczas swojego odejścia, mianowicie: już do ciebie idę, moja siostrzyczko. W sensie, żeby się znowu spotkać ze swoją siostrą Anną Voralberg, która odeszła w pierwszej części gry. I proszę bardzo, tym pozytywnym, wzruszającym akcentem kończy się kontynuacja pierwszej części Syberii z 2002 roku. Mam tylko nadzieję, że tutaj nie przyłapią mnie prawa autorskie, jeśli chodzi o tę muzykę w tle. Bo już na początku mojego pierwszego odcinka pod tytułem Marzenie z dzieciństwa już niestety miałem prawa autorskie co do tej muzyki. Mam nadzieję, że teraz tak nie będzie. No i teraz można sobie przypomnieć te ciekawe chwile i wyzwania, z którymi się zmierzyliśmy w tej drugiej części Syberii, na podstawie mniej więcej tych zdjęć, które nam się teraz tutaj wyświetlają w tle. No, mieliśmy na przykład do naprawy takie mechaniczne konie w Romansburgu, albo jedną misję do wykonania w klasztorze, z którego musieliśmy wydostać Hansa. O, jeszcze ten domek myśliwski, w którym też się na chwilę zatrzymaliśmy, aby połowić ryby.
Okej. No i cóż, mam nadzieję, że was ponownie zaciekawiłem moim finałowym odcinkiem tej gry. Nawiązując właśnie do tych dalszych losów głównych bohaterów. No i jeśli ktoś jeszcze nie oglądał moich filmów, w sensie z pierwszej części gry albo moich poprzednich z tej kontynuacji, no to też zachęcam do obejrzenia, podobnie jak moje filmy z trzeciej części Syberii. Gorąco was do tego zachęcam, bo moim zdaniem fabuła w tej grze jest naprawdę dosyć ciekawa. No i cóż, tradycyjnie pozdrawiam wszystkich serdecznie i do usłyszenia w moim kolejnym filmie. Trzymajcie się.